Wolę być na swoim dnie niż na czyjejś górce. Pokaż mi swoich przyjaciół, a pokażę Ci, kim się staniesz. Właśnie udowodniłeś swojej podświadomości, że lina tego strachu i tej lojalności to tylko iluzja. Dzień dobry, piękne i mądre kobiety. Dzień dobry, piękni, mądrzy mężczyźni. Nie macie czasami wrażenia, że ile byście nie harowali, to wciąż jesteście w jakimś błędnym kole? A co by było, gdybym wam powiedział, że ta wasza bieda nie jest do końca wasza? Dzisiaj pokażę wam trzy mechanizmy, które blokują przed finansowym sukcesem. Zapraszam. Chciałbym zacząć od tego, że dzisiaj nie będę rozstrzygać sytuacji, w których wydarzyło się jakaś tragedia pokoleniowa albo po prostu ktoś odziedziczył długi. To nie chodzi o sytuację, w której coś stało się nagle, ale dzisiaj skupię się na tym, jak z pokolenia na pokolenie przekazujemy sobie różnego rodzaju mechanizmy do radzenia sobie z finansami i jak ta edukacja finansowa jest bardzo istotna. Spróbuj sobie wyobrazić, że ten sukces finansowy jest troszeczkę jak studnia, którą dziedziczymy od dziadków, pradziadków, przez naszych rodziców do nas. Możemy na chwilę przyjąć, że taka studnia składa się z trzech głównych elementów. Jest to lina, dzięki której zanurzamy to wiaderko do wody, z samej wody, która może mieć różne smaki, i z mułu, który w tym wodzie może z różnych powodów być, na przykład przez nieszczelności w tym murze, z której studnia jest zbudowana. Te trzy elementy symbolizują trzy blokady w naszym życiu i w naszym postrzeganiu w ogóle finansów. Pierwszym z tych elementów jest muł. Są to takie skamieniałe przekonania. Są to takie niekwestionowane prawdy, które słyszeliśmy od naszych pradziadków, dziadków i rodziców i w które w gruncie rzeczy stały się również naszymi przekonaniami. Mogą to być takie przekonania jak na przykład pieniądze szczęścia nie dają. U nas w rodzinie wszyscy harują, ale nie jesteśmy bogaci. Taki jest już mój los. Nie warto się wychylać. Prawdziwa cnota kryje się w cieniu. Takie osoby, które dostały takie przekonania, mogą czuć swego rodzaju taką mgłę intelektualną. Czują, że nie mają własnych przekonań, czują, że mają narzucone pewne prawdy i same pewnej rzeczy nie doświadczyły, znają tylko z takich trudnych historii opowiadanych z dziada pradziada. Osoba, która jest w takim systemie, być może odczuwa po prostu lęk przed myśleniem o finansach. Jest mu tak wgrany mocno strach przed tym, że z tego lęku woli po prostu nie myśleć o finansach, woli nie myśleć o planowaniu jakichkolwiek pieniędzy, tylko przeżyć. Taka osoba również może czuć wyobcowanie, kiedy słyszy o czyimś sukcesie. Może czuć, że to jest coś dziwnego, bo ona nigdy tego nie doświadczyła i nikt w jej okolicy tego nie doświadczył. Natomiast przekonania mogą mówić wprost, że osoby, które są bogate, są w jakiś sposób sukcesem swoim zawodowym, jakimkolwiek innym sukcesem, mogą być groźni, bo właśnie zostały im wgrane jakieś przekonania, które wywołują jeszcze większy strach przed takimi osobami. Więc w momencie, kiedy taka osoba myśli o swoim możliwym sukcesie zawodowym, jest bardzo przerażona. Kiedy w życiu człowieka pojawia się taki muł, bardzo często podejmuje swego rodzaju nieracjonalne decyzje odnośnie edukacji czy pracy, bo wciąż brzmią te przekonania, że a, będziesz miał blisko do pracy, a takie studia czy taka szkoła da ci zawód łatwy, prosty. Nie mamy wtedy asertywności, tylko podążamy za tym, co mówią nam wokoło ludzie. Nie mamy własnej decyzji, nie mamy własnego takiego przekonania, w którą stronę chcemy iść. Więc ten muł powoduje różnego rodzaju efekty w naszym życiu. Możemy mieć też mentalność ofiary. Możemy ciągle szukać winnych w ludziach, którzy są wokół nas, za nasze decyzje i za nasze odpowiedzialności finansowe. Nie jesteśmy w stanie przyjąć, nie jesteśmy w stanie przejść do porządku dziennego z taką informacją, że to my mogliśmy coś zrobić, żeby ten sukces finansowy osiągnąć. I najgorsza rzecz, która może się zdarzyć, kiedy w naszym życiu pojawił się właśnie taki muł, to jest marnowanie szans. Ponieważ nasz system przekonaniowy mówił nam tak mocno, że nie jesteśmy w stanie odnieść sukcesu, jesteśmy w takim trybie przetrwania. Więc cały czas sami negujemy nawet bardzo realne możliwości wzrostu. Drugim elementem naszej metaforycznej studni jest gorzka woda. A gorzka woda to nic innego jak taka woda, czyli to taka część naszego życiowej energii, część naszej życiowej energii, która zgorzkniała pod wpływem różnego rodzaju poczucia wstydu, poczucia gniewu, poczucia złości, które mamy przekazywane z pokolenia na pokolenie.
Jest to moment, w którym nasi rodzice, czy dziadkowie, czy nawet pradziadkowie żyli w ciągłym stresie i w ciągłej złości na różne rzeczy. Nie mieli narzędzi do rozładowywania ich, więc cały czas w różne sposoby okazywali tą złość, okazywali tą zgorzkniałość swoją. I bardzo często w rodzicach naszych widzimy taki efekt właśnie tego zgorzknienia w różnych kategoriach. Takie osoby bardzo często mówią rzeczy w stylu: oni mają to tylko dlatego, że ukradli. Świat jest niesprawiedliwy. Bogaci to snoby i tylko wyzyskują. Może się pojawić nawet zdanie typu: wstyd mi, że jestem biedny, więc lepiej zostańmy w domu. I te zdanie najczęściej pojawia się tylko w głowie danej osoby, ale możemy poznać, że ono się pojawiło przez to, że ta osoba w jakiś sposób unika kontaktów z zewnątrz, unika tego wychodzenia. I bardzo często można zauważyć to w takiej postawie, że kiedy mamy iść, nie wiem, na jakieś imieniny, urodziny, jakieś wyjście do restauracji, cokolwiek, wyjście nawet do kina, to ta osoba nagle zaczyna się denerwować, irytować i kombinować, albo do ostatniej chwili odkładać to przygotowywanie się. Bo wie w głowie, że ma takie przekonanie w głowie, że ona jest właśnie w jakiś sposób niewystarczająca do tego, żeby pójść. W taki sposób się pojawia to zgorzknienie. Taka osoba może być cały czas w gniewie na tak zwany system, że to system ją załatwił w taki sposób, że system jest taki, więc nie da się z tego wszystkiego wyjść. To zgorzknienie widać właściwie na każdym etapie. Wydaje mi się, że nie ma tutaj więcej co o tym mówić. Takie osoby mogą unikać okazji. Na przykład wystarczyłoby, że zrobiłyby, nie wiem, jeden dzień popracowały troszeczkę więcej, nie wiem, 2 godziny, 3 godziny więcej i dostałyby jakiś awans albo dostałyby podwyżkę. Ale nie są w stanie tego zrobić z tego względu, że mają tak dużo złości i mówią, mi się należy za to, co ja robię, więc nie będę się bardziej poświęcał i bardzo często tracą w tym momencie więcej, więc mogliby stracić tylko i wyłącznie poświęcając te 2-3 godziny. I najgorsze jest, kiedy takie osoby otaczają się osobami podobnie zgorzkniałymi co oni. Najgorsze jest to, że wszyscy jak przychodzą z tą wiaderkiem zgorzkniałej wody i piją sobie nawzajem albo wymieniają się tą wodą, życiodajną wodą, ale każdy ma tą zgorzkniałą wodę, to takie toksyczne relacje powodują tylko i wyłącznie coraz większe zakwaszenie. Bo ktoś ma takie usprawiedliwienie. Nie tylko ja mam go tak źle. Józek też ma tak, a Helena w ogóle już odjechała ze swoimi długami. Więc dlaczego ja mam czuć, że jestem gorszy? Nie jestem gorszy, jestem taki sam.
Takie osoby też czasami mogą mieć impulsywne zachowania, jeżeli chodzi o finanse, a mianowicie dostają jakąś właśnie taką podwyżkę nieplanowaną, premię nieplanowaną i te kilkaset złotych czy kilka tysięcy złotych, zależnie od jakiej kwocie mówimy premii, znika w ciągu 2 dni. Nie są w stanie podjąć decyzji żadnej innej, abstrahując od tego, że nie mają narzędzi edukacji finansowej, ale widać ewidentnie, że te dodatkowe pieniądze potrzebują od razu przepalić. Potrzebują zaznać tej chwili szczęścia, tylko chociażby na sekundę uciec od tej gorzkiej wody, którą piją codziennie. I ostatnie, stara lina. Jest to taka niewidzialna więź pomiędzy tym, co moje, a tym, co rodzinne. I tu nie chodzi o rodzinne majątki, rodzinne jakieś finanse, tylko bardziej chodzi o swego rodzaju lojalność i przywiązanie do stanu rzeczy. Próba wejścia wyżej może być potraktowana jako zdrada, jako brak lojalności, jako coś takiego, co w rodzinie nie przystoi. Taka osoba może powiedzieć: nie mogę zostawić brata, siostry, matki, ojca. Oni mnie potrzebują. Co sobie pomyśli moja rodzina, kiedy się wzbogacę? Wolę być na swoim dnie niż na czyjejś górce. I czasami nawet na kręgach słyszałem takie zdanie, że będzie nie fair, kiedy będę miał więcej niż moi rodzice. Kiedy ta lina do tej naszej życiodajnej studni jest w jakiś sposób przetarta albo zniszczona, to właśnie możemy czuć takie przytłaczające poczucie winy, przytłaczające poczucie pustki i strachu przed tym, że mogę się wzbogacić, że mogę sobie poradzić lepiej niż ludzie, którzy mnie otaczają. Możemy czuć nawet lęk przed odrzuceniem, że jeżeli te osoby, które są wokół mnie, mają mało, to jeżeli ja się wzbogacę, to stracę zupełnie ten kontakt. Można odczuwać też taką tęsknotę za przynależnością do pewnej grupy, bo no, jakby nie patrzeć, nic nie łączy bardziej jak wspólne narzekanie. Jeżeli mamy na co narzekać wspólnie, że nie mamy tych pieniędzy, nie mamy tych finansów, nie mamy możliwości zarabiania, to jest jakaś ta forma łącząca nas z naszą grupą społeczną. I może się pojawić taka ciekawostka, bo może czuć się osoba zazdrosna za wolność, którą mają osoby, które mają mało pieniędzy. Jest to swego rodzaju strach przed odpowiedzialnością, bo znacznie większe pieniądze to też większa odpowiedzialność za ich inwestowanie, za ich przetrzymywanie, za to, żeby ich nie wydać za szybko, a osoba, która nie ma, nie ma tych problemów w ogóle.
Czasami spotkałem się nawet z takimi sytuacjami, w których osoba, która miała właśnie ten strach przed lojalnością, utratą lojalności rodziny, sytuację, w której przyjeżdżała do swojej rodziny i mówiła, że zarabia 2 razy mniej niż zarabia, kiedy była zapytana o to, jak tam finanse, albo nawet wymyślała jakieś problemy tylko po to, żeby te osoby, które są wokół niej, nie poczuły się gorzej. Więc była to swego rodzaju lojalność względem rodziny, ale nie lojalność względem samego siebie. W końcu ta osoba odniosła sukces, tylko nie była w stanie się nim pochwalić, bo system w jej rodzinie był tak mocny i tak trudny, że nie da się tego w żaden sposób przebić. Widziałem też taką sytuację, w której osoba, która była dosłownie o kroczek przed awansem, wiedząc o tym, że ten awans będzie kosztował ją praktycznie podwojenie wynagrodzenia, nagle dostawała swego rodzaju właśnie takiego stresowego, ja to nazywam szału, stresowego szału, w którym poszła do szefa i po prostu się z nim pokłóciła o byle co, tak naprawdę zaprzepaszczając swoją szansę na awans. I wydaje mi się, że często obserwujemy takie zachowania, zwłaszcza w korporacjach. I mam do Ciebie małe, ale ważne pytanie. Czy odczuwasz, że któryś z tych trzech elementów, muł, ta gorzka woda albo lina, która jest przetarta, dotyczy Ciebie albo kogoś z bliskiej Twojej rodziny, przyjaciół, być może znajomych? Jeśli tak, to następna sekcja jest właśnie dla Ciebie, bo będę mówił o trzech narzędziach, dzięki którym można zmniejszyć efekty tych blokad. Od razu chciałbym zaznaczyć, że żadne z tych narzędzi nie da efektów od razu. Są to narzędzia, dzięki którym można ćwiczyć swoje przekonania, ćwiczyć swój mózg, plastyczny mózg do tego, żeby żyło nam się lepiej. Natomiast, żeby uzyskać taki efekt, który jest bardzo widoczny, to z takich narzędzi trzeba korzystać całymi tygodniami, jak czasami nie miesiącami. Zależy od głębokości naszej rodzinnej studni. Kiedy chcemy pozbyć się tej toksycznej, gorzkiej wody, to kiedy wyciągniemy tą wodę z wiaderkiem z liną, to trzeba tą wodę w jakiś sposób wydestylować. Trzeba odseparować to, co jest prawdziwą wodą, od tych sztucznych rzeczy, które są w środku. I takim narzędziem jest właśnie separacja tego, co jest faktem, od tego, co jest opinią. To bardzo trudne narzędzie i bardzo ciężko czasami w ferworze walki, w ferworze swojego własnego życia znaleźć takie momenty, w którym możemy się zatrzymać, zrobić ciach i przerwać to. Fakt od odczuć, które są związane, od opinii, które są związane z danym wydarzeniem.
Natomiast czym częściej będziemy takie rzeczy trenować, tym lepiej. I oczywiście możemy sobie zrobić to w taki sposób, że kiedy mieliśmy ciężki dzień i wiemy o tym, że chcielibyśmy coś z tym zrobić, to weźmy po prostu kartkę papieru, telefon komórkowy z notatnikiem i starajmy się zadawać sobie w kółko pytania, co z tej sytuacji, którą właśnie w tym momencie chcemy sobie przepracować, była faktem. Bo czasami jest tak, że dostajemy maila od naszego szefa z informacją o tym, że coś zostało zrobione w taki sposób, a miało być zrobione w inny sposób i zaczynamy słyszeć krytykę tam w środku, że to my jesteśmy winni i ten szef w środku nocy wysyła tego maila właśnie dlatego, żeby nas ochrzanić, żeby nas zdenerwować, żeby na nas się wyżyć w jakiś sposób, żeby poinformować nas, jak bardzo zepsuliśmy daną rzecz. Faktem w takiej sytuacji może być sam ten mail. Wysyłka jego w nocy może oznaczać równie dobrze to, że nie wiem, ma dziecko, nie może spać i przeglądał firmową pocztę, akurat natknął się na rzeczy, które my zrobiliśmy i chciał je zrobić inaczej. Zobaczcie, jak dużo tutaj opinii można wyciąć. Jak dużo krytyki mamy automatycznie przy danym zjawisku, bo samo wysłanie przez szefa maila w nocy kojarzy nam się pejoratywnie, a może się okazać, że wcale takie nie jest. I oczywiście to jest skrajny przypadek, bo <laughs> mail w nocy równie dobrze może oznaczać to, że szef jest zdenerwowany, no i też w jakiś sposób nieludzki, że zajmuje się czymś w nocy i nas męczy w czymś w nocy. Ale może też oznaczać naszą nadinterpretację sytuacji na podstawie doświadczeń, które przeżywaliśmy do tej pory. Zapisuj nie tylko te fakty, ale zapisz sobie również opinie, które masz. Wszystkie te myśli w głowie, które ci się pojawiają, ten cały overthinking, te całe nadinterpretacje, wszystko to zapisz. I bardzo grubą linią staraj się oddzielać. Jeżeli zapiszesz jakieś zdanie i stwierdzisz, to jest opinia, nie fakt, przesuń go niżej na kartce, zaznacz jakimś kółkiem dodatkowym. Natomiast jeżeli coś jest faktem, w notatnikach przesuwaj to do góry, a na kartce zostaw takie, jakie jest, bo fakty nie powinny być w żaden sposób korygowane i zaznaczane dodatkowo. Na końcu, kiedy już będziemy mieli podzielone te rzeczy na jedną i drugą kategorię, to pomyśl, jak dużo rzeczy nadinterpretowałeś. Możesz również pomyśleć, rozszerzyć to wszystko przez mentalizację, zaczynając się zastanawiać, dlaczego w taki sposób pomyślałem, jakie doświadczenia za tym szły, że akurat to jest opinia moja i z jakiego doświadczenia się wzięła, a to dlaczego się wzięło tutaj w mojej głowie.
Drugie narzędzie jest trudniejsze, ponieważ o ile pierwsze narzędzie można po prostu wykorzystać w taki sposób, że wziąć kartkę, usiąść samemu, to przy drugim narzędziu zaczynają się pojawiać osoby trzecie. A mianowicie nawet nie pojawiać, tylko znikać. Chodzi o to, żeby się zastanowić, czy nasze znajomości, czy nasze kontakty, z którymi się spotykamy na co dzień, służą naszej wiedzy, czy służą naszej niewiedzy odnośnie finansów. Jest taka też maksyma, która mówi: pokaż mi swoich przyjaciół, a pokażę Ci, kim się staniesz. Często ludzie tłumaczą to, powiem Ci, kim jesteś, ale w moim przekonaniu nasi przyjaciele determinują to, w jaki sposób my się będziemy zachowywać w przyszłości. Kiedy zmienimy nasze bliskie otoczenie, zmienimy ludzi na takich, którzy wspierają nasz cel, to również nasze myślenie się zmieni, bo myślenie tych ludzi w czasie opowiadania, w czasie rozmów, w czasie różnego rodzaju dywagacji o takim biznesie, takim biznesie, takim problemie finansowym, takiej sytuacji, tutaj podatku, tu takiej sytuacji, to nagle się okazuje, że osoby, które już osiągnęły jakiś sukces finansowy, mają zupełnie inne rady od tych osób, które tego sukcesu nie osiągnęły. I wydaje się to truizm, ale jak często zastanawiasz się nad tym, czy twoi przyjaciele i twoje osoby, które są wokół ciebie, wspierają twoje cele, wspierają twoje marzenia, wspierają to, kim chcesz się stać. Nie chodzi mi o akceptację. Nie chodzi mi o to, żeby tolerować to, w jaki sposób to mówisz, czy bać się przed tymi osobami powiedzieć, albo po prostu mieć odwagę powiedzieć przed nimi. Ile z tych osób wspiera cię w tym? Ile jest osób w stanie dać ci dobrą radę, albo poświęcić czas na to, żeby pomóc ci osiągnąć cel? Jeżeli masz mało takich osób wokół siebie, to na pewno znajdziesz sposób na to, żeby to grono powiększyć. Nawet jeżeli miało być to prosta grupa na Facebooku z znajdowaniem osób, które w twojej okolicy robią podobne rzeczy, które chcesz ty zrobić. Na pewno nie zaszkodzi spróbować. A co z tą starą liną? Co z tą przetartą linią, która mówi nam o tym, że musimy być lojalni względem naszej rodziny? Tutaj ćwiczenie jest ciutkę inne niż mogłoby się wydawać, bo nie zrobimy nic z naszą rodziną. Zrobimy coś z własnym myśleniem, trening własnego myślenia. Mianowicie kiedyś na jednym z warsztatów odnośnie właśnie inteligencji finansowej ktoś powiedział, żeby codziennie odkładać jedną złotówkę. Niezależnie czy to jest dodatkowe subkonto na koncie jakimś bankowym i codziennie rano przy śniadaniu, przy myciu zębów robisz ten przelew, czy masz świnkę skarbonkę, do której po prostu musisz wrzucić złotówkę czy dwie. Chodzi o swego rodzaju rytuał, a jednocześnie rutynę wyciągania tych pieniędzy z portfela do jakiegoś miejsca. I teraz co z tymi pieniędzmi zrobić? Te pieniądze nie są do tego, żeby w żaden sposób zaspokoić swoje potrzeby.
Te pieniądze są odłożone po to, żeby pomóc osobie, która jest wokół ciebie w potrzebie. Chodzi o to, żeby wytrenować swoją hojność. Zbieram, odkładam codziennie jakąś fragment swoich pieniędzy po to, żeby altruistycznie i hojnie móc kogoś wesprzeć. I czasami jest to podanie komuś 3 czy 4 złotych przy kasie, bo mu akurat zabrakło do zakupów. A czasami jest to jakaś inna potrzeba, którą możemy zrealizować, nie wiem, przez jakiś gość się pomaga i wysłanie komuś jakichś pieniędzy na jakąś sytuację chorobową. Bardziej chodzi o to, żeby regularnie zbierać te pieniądze i hojnie, z radością, nie z musu, nie właśnie z poczucia takiego, że o, muszę komuś pomóc, tylko jestem wystarczająco dojrzały, wystarczająco finansowo stoję, że mogę i chcę. I zaobserwuj, czy przez to, że będziesz odkładać jakieś małe kwoty, a potem wysyłać, czy świat się zawali. Czy stanie się coś złego dla ciebie, dla twojej rodziny. I wtedy pomyśl o tym, czy chcesz się pochwalić swoim małym sukcesem finansowym ze swoimi bliskimi. I zaobserwuj, czy świat się zawalił, czy stało się coś złego. Właśnie udowodniłeś swojej podświadomości, że lina tego strachu i tej lojalności to tylko iluzja. I nie musisz używać tej starej liny, tylko możesz wziąć nową, swoją, prawdziwą, pełną i nią też zaczerpnąć wodę z tej studni. I na koniec chciałem Ci powiedzieć, że oczyszczanie studni do tego, żeby ta woda była słodka, dobra dla Ciebie, niezamulona i żeby łatwo się wyciągało nawet duże, ciężkie, duże, ciężkie wiaderko, to jest praca do zrealizowania czasami nawet tygodniami i miesiącami. I to nie jest żadna magia. To jest raczej rodzaj mechaniki, która została nam wgrana przez rodziców, a teraz możesz sobie z tym poradzić. Jeżeli chcesz więcej takich materiałów jak ten, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Można kliknąć dzwoneczek, można kliknąć łapkę w górę. Dzięki.